Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie przejrzymy rodzinę, która była dosyć słaba. Została zasilona ramką czerwiu krytego na wygryzieniu. Potem już zostały podkarmione i hulaj dusza tak do tej pory. Widzimy, pszczół coś jest więcej. Ona pójdzie na 6 ramek do zimy. Ta ramka jest dana na osuszenie i tak, osuszyły. Pszczół tu jest troszeczkę, czyli ramka z drugiej strony ląduje i patrzymy, co się tu podziało. Tu widzimy, jest trochę pokarmu zasklepionego. Tu jest ramka czyszczona, czyli po prostu tu będzie może najwcześniejsza uliczka z czerwiem krytym. Boże, z kłębem. Tu widzimy mateczkę i resztki czerwiu. Z drugiej strony także resztki czerwia. Pojedyncze jajka. Powoli już je zalewam na maksa. Widzimy także czerw. Z drugiej strony trochę czerwiu, trochę jajek. Ogólnie pszczół wystarczająco. Pszczoła na nawłoci siedzi, więc jest jej deczko więcej. W ulu, znaczy deczko raz tyle więcej. Tu jest usiane wszędzie jajkami. No, z drugiej strony widzimy, tu gdzie był pasek, jest po prostu zaciągnięty pokarm i pszczoły są zadowolone. Tu był czerw ostatnio, ale już się wygryzł, zalały. Ostatnia ramka pewnie też będzie wygryziony czerw i zalane. Tu jest troszeczkę jajeczek. Tu jest trochę larwy. Czyli po prostu no około, sumując wszystko, to może półtora ramki czerwiu zostało. Jak na tą porę roku wystarczająco. Dzisiaj dostaną za parę godzin czwartą dawkę pokarmu i byle do zimy. Jeszcze sobie przeglądniemy ul zapasowy. Rodzinka średnia. Przejdziemy. O!
Kurczę, nie mogę kamery ustawić. Trochę do góry. No i tak. Jesteśmy przy zapasówce. Niektóre te rodziny zapasowe są silniejsze od tamtej. Widzimy, tu są pszczółki. Dosyć fajnie, dziś tak króciutko będzie raczej. Aktualnie mamy piątek. To zobaczcie, w sobotę 12. Dziś mamy 11 września. Tu widzimy, jest pokarm. Tu również jest pokarm. Zaglądamy dalej, może tak, o, nie będę zasłaniał. Tu widzimy matula. Muszę się przyjrzeć, żeby wam dobrze powiedzieć, co na tej ramce jest. O, środkiem są jaja, może to będzie widać. O, nie wiem, czy widać. Widać wszędzie wygryzający się czerw. Czyli tu po prostu tych pszczół jeszcze nam troszeczkę pójdzie na plus. Powiem wam tak, te pszczoły, co są tu, no to je liczymy, że to będą pszczoły zimowe. Wiadomo, część jeszcze przybędzie, część ubędzie. Ale ogólnie rzecz biorąc jest bardzo dobrze. Tu widzimy się zalewa czerw kryty. Tu trochę czerwiu otwartego, większość krytego. Pasek od góry około 5 cm pokarmu. Jest to niewystarczająco. Może co, ile? Od 10 do 15 cm zasklepionego na plastrze nad pszczołami.
Tu widzimy czerw kryty, trochę pokarmu. Tu także czerw kryty. Około 10-15 cm to jest, że tak powiem, strefa bezpieczna. Możemy spać spokojnie. Jeśli będzie 7, a słaba zima będzie, to też se dadzą radę. Jeśli nie, no to może być problem. Tu widzimy, jest cała ramka zalana. Tu jest kupa pierzgi. Dlaczego mówię kupa? No na taką rodzinkę pół ramki pierzgi. Tam jeszcze gdzieniegdzie jest, na innych ramkach to jest dużo. Rodziny produkcyjne czasami nawet tyle nie mają, jeśli jest brak pożytku pyłkowego. No mi akurat rodziny produkcyjne mają więcej. Po ramce około minimum. No ale tu jeszcze był. Tu jest jeszcze trochę tej pierzgi. No nie wiem, czy złapię. O, trochę jest. I na każdej ramce tak troszeczkę jest tego pokarmu. No tu muszę podbustować je, zacząć im dawać około 2 litrów na dzień. One pobiorą, uwierzcie. O, są pszczoły. Tylko pokarm dajemy w nocy, żeby nie rabowały się. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie. O, ja się z wami żegnam. Biorę się za inną pracę.